Kościół Ojców Karmelitów pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Gdańsku. To jeden z najstarszych kościołów w mieście i najstarszy istniejący kościół parafialny na Starym Mieście w Gdańsku. Budowa świątyni w tym miejscu rozpoczęła się już w 1227 roku. W XIV i XV wieku kościół systematycznie rozbudowywano. Około 1450 roku rozpoczęto budowę kościelnej wieży. W 1555 roku kościół przejęli protestanci, natomiast po II wojnie światowej zakon karmelitów.
Na początku był to jedyny kościół w Gdańsku. Dlatego święta Katarzyna nazywana jest matrona loci, matka miejsca, patronka miejsca. Dokładnych danych historycznych może nie mamy, ale prawdopodobnie pierwsza jakaś świątynia, być może kaplica, jakieś oratorium istniało tutaj już w związku z misją świętego Wojciecha.
Kościół pod wezwaniem świętej Katarzyny trzykrotnie trawiły pożary. Pierwszy wybuchł 3 lipca 1905 roku, gdy od uderzenia pioruna zapaliła się wieża kościoła. Obiekt uległ też znacznym zniszczeniom w marcu 1945 roku. Ostatni pożar wybuchł w świątyni 22 maja 2006 roku. Obecna wymiana i konserwacja 12 okien w 2012 roku to kolejny etap prac restauracyjnych i konserwatorskich w kościele pod wezwaniem świętej Katarzyny. Rewitalizacja tego najstarszego kościoła parafialnego na Starym Mieście w Gdańsku jest następstwem pożaru w 2006 roku. Ciekawe efekty przyniosła też cyfrowa inwentaryzacja fundamentów korpusu głównego i prezbiterium wykonana przy okazji izolacji fundamentów tej części świątyni. Nowe okna ma teraz część korpusu głównego. Wartość zadania wyniosła niemal 230 tysięcy złotych brutto. Dotacja miasta Gdańska wyniosła 159,5 tysiąca złotych, a środki własne zakonu karmelitów prawie 70 tysięcy złotych.
To zupełnie zmienia wygląd i architektury z zewnątrz, i architektury wnętrza. Zupełnie inaczej się zaczynają układać relacje pomiędzy wnętrzem i zewnętrzem, bo to szkło w zależności od oświetlenia, pory dnia, tego, czy oświetlenie mocniejsze jest na zewnątrz, czy wewnątrz. Tu się na tych oknach wykonanych właśnie szkłem robionym ręcznie, tradycyjną metodą, która ma różną grubość. Pojawiają się tam bąbelki, skazy. Na tych oknach się w zależności od tego oświetlenia dzieją fantastyczne rzeczy.
Ogromu pracy, jaki został włożony w odbudowę kościoła, nie da się jednym tchem wypowiedzieć, a i tak jest jeszcze mnóstwo do zrobienia.
Bezpośrednio po pożarze w maju 2006 roku Pierwszym zasadniczym problemem było zadaszenie tego kościoła. I zanim się przystąpiło do projektowania tych dachów, trzeba było sprawdzić, jak konstrukcja nośna całego kościoła się prezentuje, jak to wygląda, na co możemy sobie pozwolić. Po zakończeniu budowy dachów w części prezbiterialnej, rok później przystąpienie do odbudowy dachu nawy głównej, wzmocnienie sklepień, hełm wieży, w zasadzie odbudowa. To, co wszystko czeka w dalszym ciągu, to jest na bieżąco tylko monitorowane, zabezpieczane, ale wszystkie te obiekty ruchome, wyposażenia wnętrza, one docelowo muszą tutaj trafić z powrotem. To jest ich właściwe miejsce i właściwe przeznaczenie.
Z kościołem świętej Katarzyny związane jest też Muzeum Historyczne Miasta Gdańska.
Odbudowa karilonu, czyli zestawu dzwonów grających w kościele pod wezwaniem świętej Katarzyny po zniszczeniach II wojny światowej, skojarzyła Muzeum Historyczne Miasta Gdańska z zakonem ojców karmelitów. Zastanawialiśmy się nad tym, jak można by wykorzystać wspaniałe wnętrza wieży kościoła, przestronne, tajemnicze, pełne uroku i refleksji. I doszliśmy do wniosku, że będzie to najlepsza lokalizacja Muzeum Zegarów Wieżowych.
Udało się tutaj połączyć obiekt sakralny z muzealnym i naukowym. To bardzo wyjątkowe miejsce.
Zegary wieżowe, bardzo zagrożone obecnymi przemianami świata, ponieważ wszystkie wieże na ogół właściciele często elektryfikują i te stare mechanizmy ginęły. Te niedobitki znalazły swoje miejsce w wieży Kościoła Świętej Katarzyny, takie bardzo naturalne im. Powstała jedna z lepszych kolekcji w Europie, bardzo unikatowe, do tego stopnia, że odnalazł się kolebnik, zupełny unikat, ich jest może 3-4 oryginalne kolebniki w całej Europie.
We wnętrzu kościoła znajduje się grób wybitnego gdańskiego astronoma Jana Heweliusza. XVII-wieczny naukowiec jest patronem unikalnego przedsięwzięcia podjętego przez muzeum. W 2011 zainstalowano tu pierwszy na świecie zegar pulsarowy.
Nikt tego nie przewidział. Chcieliśmy, żeby to było w kościele Świętej Katarzyny, żeby to było w pobliżu Heweliusza, ale ze względów konserwatorskich tę antenę trzeba było ukryć. Jak już wszystko było gotowe, zorientowaliśmy się, że anteny radioteleskopu stoją dokładnie nad grobem Heweliusza, dokładnie nad jego miejscem pochówku. O, może jakiś znak.
Pomimo wielu kłopotów na przestrzeni wieków, Kościół Ojców Karmelitów pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Gdańsku systematycznie powraca do swojego dawnego blasku. Wszystkie najważniejsze informacje znajdziecie zawsze na stronie muzeum oraz na Facebooku.